Tworzysz wydarzenia, które mają zachwycać i angażować? Szukasz przestrzeni, która nie tylko nadąży, ale będzie realnym wsparciem Twojego pomysłu? Gwarek Mazury to miejsce, które sprosta Twoim oczekiwaniom. Mamy 125 pokoi i aż 400 miejsc noclegowych z prywatnymi łazienkami. Do tego 12 profesjonalnie wyposażonych sal, od niewielkich przestrzeni roboczych po dużą, 450-metrową salę eventową. To daje ogromną elastyczność w planowaniu każdego scenariusza, od szkoleń po wieloetapowe wydarzenia z równoległymi sesjami. Całość na prywatnym, ogrodzonym terenie, 3,5 hektara nad jeziorem Tajty, z własną plażą, portem, boiskiem, przestrzeniami do integracji, ogniskami i sprzętem wodnym. A najważniejsze? Obiekt dostępny na wyłączność. Dzięki temu możesz zbudować unikalne, dopasowane do swojej marki doświadczenie, bez rozproszeń, bez ograniczeń. Mamy przestrzeń, mamy zaplecze, mamy zespół, który wie, jak zadbać o każdy szczegół. Gwarek Mazury to idealne miejsce na eventy, integrację i wspólne doświadczenie.
Bo nie chodzi o program, chodzi o to, co z ludźmi zostaje na dłużej.